Non-stop te pytania mam. Po co nam krypto?
Krypto.
Wyjaśnienie. Tokenizacja.
Tokenizacja.
Wyjaśnienie dla rodziców, dla wujków, dla cioć. Bo my młodzi, młodzi, średnio młodzi, wiemy, o co chodzi. Uwaga! Za trzy lata nie będziemy zastanawiać się, czy krypto ma sens, tak jak to robią ludzie dziś. Tylko jak wszystko bez niego kiedyś działało. To ten sam moment jak rower elektryczny versus zwykły. Masz rower? No mam. Elektryczny czy zwykły? A jakie to ma znaczenie? Mam rower ze wspomaganiem elektrycznym. Dalej rower. Ty.
Tyle, że szybszy.
Wyobraź sobie świat, że każdą rzecz na świecie można zapisać cyfrowo jako tak zwany żeton, token, żeton, token. Nie moneta, tylko dowód własności. Masz mieszkanie, ten akt własności może być tokenem. Masz bilet na koncert, to akt własności może być tokenem. Masz dzieło sztuki, masz ziemię, masz samochód, masz obraz, udział w firmie. Wszystko to token.
Token.
Token to cyfrowy dokument, którego nie da się łatwo podrobić, który można łatwo przesłać, natychmiast potwierdzić, a własność jest niepodważalna. Zero-jedynkowa, brak szarej strefy, czarno-białe. Tokenizacja wyborów. Mamy wybory na prezydenta, mamy wybory. Wyobraź sobie wybory bez oszustw, bez liczenia papierów, bez komisji do trzeciej w nocy. Każdy obywatel dostaje jeden token. Swój głos. Jeden token, jeden głos. Token może oddać tylko jedna osoba. Ty, który masz do siebie przypisany ten token, ten żeton. Głos zapisuje się w rozproszonym systemie, nie da się go dopisać, nie da się go podrobić, nie da się go skasować i nie da się go zmienić. Raz wydany głos, zatwierdzony głos. Nie do zmiany, nie do usunięcia.
Nie do podmiany.
Liczenie trwa sekundę, a wynik matematyka zero-jedynkowa. Więc wynik jest matematycznie pewny.
Pewny.
To właśnie tokenizacja. To jest właśnie to. Krypto nie jest o pieniądzach, jest o zaufaniu bez instytucji i pośredników. O tym jest tokenizacja, a krypto jest jego fundamentem. Za chwilę o tym powiem. Więc tokenizacja dzieł sztuki. Masz obraz warty miliony złotych.
Ktoś bogaty może go kupić raz i będzie jego właścicielem. Ale dzięki tokenizacji możemy go podzielić na dziesięć tysięcy sztuk. Na dziesięć tysięcy małych części żetonów, tokenów. I wtedy każdy może zostać właścicielem. Inwestycja staje się, uwaga, dostępna dla większego grona. A wartość takiego dzieła rośnie tak samo jak wartość obrazu. Mając dziesięć tysięcy, sto tysięcy właścicieli. Taki jest przełom. Nie potrzebujesz domu aukcyjnego, prawnika, pośrednika, aktu własności w teczce. Kupujesz token, jest twój na ledgerze, schowanym w portfelu zimnym dotyczącym tego.
Tokena.
Tokenizacja nieruchomości. Wyobraź sobie, że masz mieszkanie warte milion. Zamiast jednego kupca możesz mieć tysiące inwestorów. Każdy kupuje małą część. jeden procent, zero przecinek jeden procent, zero przecinek zero jeden procent. Tokeny automatycznie wypłacają udział, uwaga, w czynszu, z dywidendy, z pasywnego przychodu. Normalnie nie kupiłbyś dziś domu na Florydzie, który kosztuje piętnaście milionów dolarów. Ale jeżeli chcesz, w tokenizacji kupisz go za pięćset tysięcy, za dwadzieścia tysięcy. Udział, możesz potem dokupić te udziały i czynsz pasywny z tego wynajętego domu jest de facto przypisany tobie proporcjonalnie. Dla właściciela szybsza sprzedaż, większa płynność rynku i zero papierów, zero pośredników i prawnych bubli. Dla inwestora, hmm, ciebie i mnie, możesz kupić pięćdziesiąt złotych kawałka Warszawy, kawałka domu, kawałka apartamentu. Możesz sprzedać w sekundę i nabyć w sekundę kolejną. Możesz dokupić miesiąc później. To tak jakbyś kupił sztabkę złota, która ma połączenia jak klocki Lego. I na początku kupujesz mały i dokupujesz, dokupujesz, aż w końcu składasz całość. Jeżeli masz na to środki,
Finansowe.
to zmieni rynki. Zmieni rynki nieruchomości. Bardziej niż internet zmienił komunikację piętnaście lat temu. I tu pytanie. Dlaczego potrzebne jest krypto? Dlaczego my, świadomi, inwestujemy właśnie w tą technologię? Bo krypto to maszyna przeliczeniowa, która obsługuje te tokeny. Ona tworzy je. Ten cały blockchain, o którym rozmawiamy, jest i wyłącznie fundamentem tego, aby token był możliwy i tokenizacja była zrealizowana. Oprócz legislacji, która dzieje się W tym samym czasie na przestrzeni wszystkich krajów na świecie krypto jest fundamentem do tego, by tokenizacja w ogóle działała.
Działała. Działała.
Więc to nie zabawki, nie memy, nie hazard. Krypto to infrastruktura nowego świata, która pozwala zapisać własność, zabezpieczyć ją, przesłać ją szybko, bez pośredników i nie ufać żadnej instytucji po drodze. Zero-jedynkowe, czarno-białe, zero szarej strefy.
Pewne.
Tak jak internet potrzebował protokołu H T T P. Zobaczcie sobie, jak wpisujecie stronę internetową, wielu z Was nawet nie zwraca uwagi. W W W kropka domena jest to, co my wpisujemy, ale przed jest jeszcze H T T P slash jako niezbędnik do tego, by w ogóle wejść w web, w internet. Tak samo nikt nie będzie widział za dziesięć lat krypto, I S O i tych tokenów, o których mówimy dzisiaj, bo one będą schowanymi fundamentami, które będą działać, będą przesyłać środki pieniężne, tokeny w ramach tego, co powiedziałem teraz, a my nie będziemy zwracali na to uwagę. To po prostu będzie się działo. Tak jak dziś nikt nie pyta, jak Blik przesyła pieniądz z telefonu na telefon. Dzisiaj już nikt o to nie pyta, a minęło pięć lat od Blika.
Boom.
Przestańmy być oporni. Zacznijmy świadomie patrzeć na świat. Za trzy lata zapyta cię ktoś, po co jest krypto? Odpowiedz, bo cały świat stanie się tokenem. Więc jeżeli za trzy lata ktoś zapyta cię, po co jest krypto, to odpowiedz, bo cały świat stanie się.
Tokenem.
I wtedy to nie będzie już przyszłość. To będzie codzienność, w której żyć będziesz ty i ja. To był Kod Nawyku. Ja Wam życzę udanego dnia. Idę na trening i do zimnej wody, a przy okazji zachęcam Was do świadomego realizowania inwestycji w kryptowaluty. Te, które mają fundamenty, mają funkcjonalność i mają sens. A na to już odpowiedzieć musicie sobie sami, które to technologie są.